Dzień dobry. Mój kanał poświęcony jest mojej córce Mai. Porady dla niej. I właśnie ten odcinek jest specjalnie dla niej yy, zatytułowany, dlatego, że była u mnie na odwiedzinach w czerwcu i mówi do mnie tak: mama, czuję, że coś mam w zatokach, nie chce mi spłynąć, mam tam chyba jakiś stan zapalny. Proszę cię, mogłabyś mi dać tą nalewkę, o której mi tyle mówiłeś, że tak dobrze działa? Ja mówię, dziecko kochane, jest czerwiec, nalewka się już dawno skończyła. Nalewkę robię na jesieni, używam ją na jesieni, w ciągu zimy, troszeczkę na wiosnę, nie ma już jej. A i tak zrobiłam w zeszłym roku wyjątkowo dużo, bo mieliśmy przez ostatnie trzy sezony COVID i tak bardzo chroniłam siebie i swojego męża przed przeziębieniami, przed grypą, że co tylko czuliśmy, że przychodzi jakieś przeziębienie, że coś się dzieje nie tak z naszym organizmem, od razu braliśmy łyżkę tej nalewki, bo to jest nalewka, to jest lekarstwo, to nie jest nic do picia po obiadku. I kładliśmy się na noc i rano wstawaliśmy zawsze zdrowi i szczęśliwi, że to wszystko, co źle czuliśmy, odeszło. No i dałam mojej córce tabletki, bo ta nalewka z nasturcji, którą robię, jest też do kupienia w tabletkach. Firmy farmaceutyczne produkują lekarstwa z nasturcji. Te tabletki, ja nie będę mówić jaka nazwa, nie będę reklamować w tej chwili firmy farmaceutycznej, ale jak to wszystkie wyciągi z ziół. Firmy farmaceutyczne wybierają z ziół to, co jest potrzebne akurat na daną dolegliwość, dany związek chemiczny. A natura nie pomyliła się i całe spektrum substancji chemicznych, które znajdują się w roślinach, działają wspólnie po to, żeby nie działać tylko kierunkowo na jakąś dolegliwość. One działają, mają bardzo szerokie spektrum, spektrum działania, dlatego lepiej zrobić samemu jakiś wyciąg albo pić zioła, niż kupować lekarstwa, które mają wyciąg z jakiegoś zioła, z jakiejś rośliny, które działają tylko na jedną rzecz. Ale powiem tak, te tabletki z nasturcji kupione w aptece działają, są bardzo drogie i trzeba ich bardzo dużo brać i trzeba je brać tydzień, żeby jakoś tam zadziałały. Natomiast jak ja robię tę, tą nalewkę z nasturcji, wystarczy jedna łyżka albo nawet łyżeczka, bo ja robię bardzo esencjonalny ten wyciąg, na to, żeby zadziałało, żeby odeszły wszelkie przeziębienia różnego typu, czy bakteryjne, czy wirusowe. I teraz chciałam Wam powiedzieć, dlaczego akurat e, używam nasturcję, a nie czosnek, który jest bardzo popularny w naszym kraju. No więc Będę się teraz posiłkowała troszeczkę karteczką, bo to są nazwy chemiczne. Nie jestem biologiem, nie jestem lekarzem. Czosnek zawiera związki siarkowe. Chodzi tutaj o alicynę, która działa tylko na wirusy. Zatem jeżeli się przeziębimy i jest to pochodzenia bakteryjnego, może to nie zadziałać. Poza tym nie wiemy, ile tego czosnku tak naprawdę by trzeba było zjeść, żeby zwalczyło to całą chorobę. I teraz porównajmy to z nasturcją. Nasturcja posiada kilka substancji chemicznych, które działają tylko w kierunku właśnie tego, co nas teraz interesuje, przeziębienia. I tutaj mamy izotocyjan benzylu, który działa na bakterie i na grzyby, to znaczy przeciwko, żeby je zwalczać. Mamy enzym mikrozyna, która działa i na wirusy, i na bakterie, i na grzyby. I mamy jeszcze olejek gorczyczyny, gorczyczyny, który działa tylko na bakterie. A więc mamy trzy różne substancje, które działają podwójnie na bakterie, na wirusy, na grzyby. I te śliczne kwiatki mają takie cudowne działanie, mają różne kolory, wyglądają prześlicznie w ogródku, ale trzeba je odpowiednio spreparować. Jak ja to robię? Nalewam do słoiczka zakręconego, zakręcanego kwiatki nasturcji. To jest nieważne, ile spirytusu dziewięćdziesięciosześcioprocentowego mniej więcej wlejecie do jakiegokolwiek naczynia. Chodzi o to, żeby te kwiatuszki były przykryte, były pod powierzchnią. I dorzucam przez kilka dni, no bo codziennie zrywam powiedzmy cztery pięć. Dorzucam je do tego słoiczka, one są tam poniżej i wrzucam je gdzieś mniej więcej przez dwa tygodnie. W momencie, kiedy już zostaje sam szkielecik tych kwiatków, to wtedy wyciągam je wszystko, odsączam, zostaje mi ten piękny płyn i znowu przez dwa tygodnie wrzucam następne kwiatki. I dopiero wtedy, jak to jest tak mocno skondensowane, odcedzam i przelewam do butelki. I znowu zaczyna się cała procedura na nowo. Ja bym chciała mieć tą butelkę pełniuteńką. Ten piękny kolor mam dzięki temu, że te kwiatki mają różne kolory i mam właśnie te ciemne kwiatuszki. Myślę, że ten prosty przepis, który nie wymaga tak dużo zachodu, spodoba się Wam i będziecie sobie hodować nasturcję choćby na balkonie po to, żeby zrobić sobie takie lekarstwo. Powodzenia i dużo zdrowia!